Cześć, witam Cię serdecznie. Pod ostatnim odcinkiem pojawiło się spore zainteresowanie biblioteką Ktor. Dlatego też serdecznie zapraszam na odcinek pierwszy dotyczący Ktora, gdzie sobie go skonfigurujemy, troszeczkę o nim opowiem, czym się różni od Retrofita, jaka jest jego taka największa zaleta, przynajmniej oczywiście według mnie. A w drugim odcinku tej, można powiedzieć, takiej mini, mini serii zajmiemy się wykorzystaniem WebSocketów do wymiany, można powiedzieć, takiej komunikacji w czasie rzeczywistym pomiędzy klientem a serwerem. W wielkim, wielkim skrócie Ktor to biblioteka do networkingu, czyli jeżeli chcemy się komunikować z jakimś serwerem, no to wysyłamy zapytania, no i ta biblioteka pomaga nam te zapytania wysyłać, tworzyć i nimi zarządzać. Mam nadzieję, że wiesz, czym jest Retrofit i że to też jest biblioteka do networkingu, bardzo znana, szeroko używana, jeżeli chodzi o ten świat androidowy oczywiście. No i teraz, dlaczego ktoś miałby wybrać Ktora, a nie Retrofita? Skoro Retrofit większy, można powiedzieć, już dłużej na tym rynku jest, mnóstwo rzeczy tam ma, fajna konfiguracja, bardzo prosto się z niego korzysta, no bo tak naprawdę tworzymy interfejs, parę anotacji, tworzymy sobie obiekt, implementację interfejsu i bum, wszystko mamy, tak? I działa. To dlaczego mielibyśmy użyć Ktora? I to jest bardzo dobre pytanie. Jeżeli słyszałeś o czymś takim jak Kotlin Multiplatform albo Kotlin Multimobile, to prawdopodobnie wiesz już, o co mi chodzi. Ale jeżeli nie słyszałeś, to pokrótce wyjaśnię. Jest to taka technologia, która pozwala nam tworzyć aplikacje na Androida i iOS-a za pomocą jednego source code'u. Oczywiście tak pięknie nie jest, no bo to byłby po prostu spełnienie tego mokrego snu mobile developerów. Oczywiście wiem, mamy jeszcze React Native'a, Fluttera i tak dalej. Każda z tych technologii ma swoje plusy i minusy i nie jest rozwiązaniem idealnym zawsze i wszędzie. Może kiedyś nagram odcinek na ten temat, jak to wygląda, kiedy lepiej zastosować natywną technologię, kiedy jakiś Flutter, żeby wjechał, a kiedy React Native. No ale to na razie zostawmy. To, co jest w Kotlin Multiplatform ważne, to fakt, że mamy moduły, które mogą być współdzielone, czyli że są jednocześnie wykorzystywane na Androidzie i na iOSie, oraz moduły platform specific, czyli jeżeli jakaś moja zależność korzysta z, na przykład pod spodem oczywiście, z zależności androidowych, to jak ja to skompiluję i wstawię na iOS-a, no to przecież tam tych zależności nie ma i to się wysypie, tak? Jakby brakuje czegoś. Więc wtedy musimy pisać już dwa oddzielne kody. Jeden na platformę Android i jeden na platformę iOS. Ale to, co jest spisane w takim tak zwanym czystym Kotlinie, czyli nie ma tych takich zależności typowych dla Androida albo iOS-a pod spodem, może być współdzielone. I prawdopodobnie już się domyślasz, jaki jest problem Retrofita.
Ponieważ Retrofit pod spodem ma zależności androidowe. A to oznacza, że nie możemy go wstawić do tej współdzielonej sekcji. A to akurat jest dosyć duży minus, no bo networking aż się prosi, aby go wydzielić, tak? No bo mamy najczęściej te same endpointy, te same odpowiedzi z serwera, wszystko wygląda tak samo i możemy zrobić to za jednym zamachem. Jeden kod, dwie platformy. W momencie, kiedy wybierzemy Retrofita, no to już musimy mieć oddzielny kod dla Androida i oddzielny kod dla iOS-a. I to jest ten największy plus, jeżeli chodzi o Ktora, przynajmniej według mnie. Bo jeżeli tworzymy czysto po prostu androidową aplikację, natywnie, Android i tak dalej, to to, czy wybierzemy Retrofita czy Ktora, nie ma aż takiego wielkiego znaczenia. Jeżeli jesteś zaznajomiony z jednym albo z drugim, to tak naprawdę w większości przypadków osiągniesz to samo i nie będzie, no chyba że to jest jakiś super trudny, skomplikowany, dziwny przypadek i jedna biblioteka nie obsługuje tego, czy coś w tym stylu, nie? Ale to już jest taki bardzo case specific, nie? Dobra, utwórzmy sobie pusty projekt androidowy, taki z templatki i teraz co należy zrobić, aby sobie tego Ktora skonfigurować? Przede wszystkim przechodzimy sobie do build Gradle na poziomie projektu i dodajmy tutaj zależność, znaczy zależność, dodajmy sobie tutaj plugin serializacji, no bo chcemy sobie odpowiedzi, które przychodzą z serwera, móc sparsować na obiekty tam DTO, domain i tak dalej, nie? Czyli móc sobie posługiwać obiektami, a nie jakimś tam zwykłym stringiem czy czymś takim. Więc piszemy sobie tutaj plugin serialization wersja 1.9.10. Jak widać, ja w tym projekcie mam tutaj ustawioną wersję Kotlina 1.9.10 AGP 8.2.2. Teraz przejdźmy do build Gradle na poziomie modułu naszej aplikacji. Tutaj wpisujemy sobie znowu ten plugin serialization version 1.9.10. OK. I jedziemy dalej. Jak widać, minimalne SDK to 28, ale to nie jest ważne w naszym przypadku. My się tutaj skupiamy na Ktorze. Jedziemy dalej. Tutaj warto się upewnić, jaka jest wersja tego Kotlin Compilera do Compose, ponieważ każda wersja Kotlina ma jakby odpowiednią wersję, która musi być tutaj ustawiona. W moim przypadku, jako że to jest 1.9.10 wersja Kotlina, no to korespondująca wersja to jest 1.5.3, więc to warto sprawdzić. Jeżeli będziesz mieć inne wersje, to się może okazać, że wyskoczy błąd, który będzie mówić, że no, ta wersja nie jest kompatybilna i tak dalej, robisz to na własne ryzyko, więc lepiej po prostu to ustawić, żeby było tak, jak jest w tabelce na internecie. Ok.
Jedziemy dalej. No i teraz najważniejsze, czyli zależności Ktora. Ja je sobie od razu wkleję. No i teraz pokrótce omówię, co tutaj mamy. Korzystamy z Ktora w wersji 2.3.8. Tutaj mamy nasze całe serducho tej biblioteki. Tu mamy silnik, z którego będzie on pod spodem korzystał, ponieważ my możemy te silniki podmieniać, tak? Ten core jest taką pewną wydmuszką, która będzie wykorzystywać jakąś już konkretną implementację. My jakby w tym wypadku korzystamy z OKHTTP. Następnie mamy Content Negotiation oraz Serialization. To pozwoli nam na właśnie serializację i deserializację obiektów, czyli przychodzi nam JSON, a my chcemy mieć z tego teraz obiekt. Nie posługujemy się zwykłym stringiem, tylko jakąś konkretną klasą, tak? A potem z tej klasy tworzymy obiekt, który następnie sobie już w naszym programie śmiga i realizuje jakąś, jest częścią jakiejś logiki, o, tak bym to ładniej nazwał. Kolejna rzecz to logging. Bardzo ważna rzecz, jeżeli chcemy sobie podejrzeć, co się dzieje, zobaczyć nagłówki, zobaczyć ciało naszych zapytań, odpowiedzi, no dzięki temu możemy to wszystko debugować. Jeżeli coś się nie zgadza, może coś serwer źle nam zwrócił, a może jakaś inna rzecz jest źle, no bez tych logów trudno było nam by to odkreślić. Tutaj mamy WebSockety, z nich skorzystamy sobie w następnym odcinku. No i tutaj mamy tą serializację, tak, Kotlin X Serialization JSON. Synchronizujemy. Następnie przechodzimy do Android Manifest, upewniamy się, że mamy pozwolenie na internet, no bo bez niego daleko nie zajdziemy. Następnie ja sobie już tutaj stworzyłem obiekt API, w którym wkleiłem wygenerowany klucz do naszego API, z którego skorzystamy. Jest to NASA API. Rick and Morty API już swoje lato odsłużyło, teraz przerzućmy się na coś nowego. Skorzystamy sobie z NASA Open API. Przechodzimy sobie na tą stronkę, tutaj podajemy dane, w sumie możecie cokolwiek pisać i otrzymacie swój taki prywatny klucz, który następnie wklejamy sobie już w każdego naszego requesta. Ale teraz dajmy Browse APIs, przejdźmy do zakładki APOD, który jest skrótem od Astronomy Picture of the Day, czyli takie astronomiczne zdjęcie dnia. I na samym dole widzimy, jak takie zapytanie ma wyglądać. I tutaj jako parametr API podkreślnik key będzie właśnie nasz klucz, ten, który sobie wygenerujesz. Możemy teraz to kliknąć i zobaczyć przykładową odpowiedź. No, pretty good, bardzo ładna. Kopiujemy sobie ją w całości i teraz stworzymy z niej klasę. Wewnątrz pakietu data i w obiekcie API, ja sobie tutaj tak to stworzyłem, w to miejsce wklejam mój wygenerowany klucz. Dzięki niemu będę mógł uzyskać odpowiedzi z serwera. No i teraz wewnątrz pakietu data wybieramy sobie Kotlin Data Class File from JSON. Jeżeli nie masz tego pluginu, to polecam sobie go zainstalować.
Ctrl Shift A. Tutaj dajemy sobie plugins i ten oto plugin sobie instalujemy. Jeżeli jeszcze byś go nie miał, bardzo przydatny. Wklejamy odpowiedź, formatujemy, nazywamy sobie apod, dajemy advanced, wybieramy tak val, nullable i w anotacjach wybieramy Kotlin X Serialization, ponieważ z tej biblioteki będziemy korzystać. Dajemy OK, generuj. Cała magia się wydarzyła za naszymi plecami tak naprawdę. Chwała Bogu, im mniej pisania, tym lepiej. OK. Czyli tak się prezentuje nasza odpowiedź i jak widzimy, ona wprost nie jest zdjęciem. Chodzi o to, że my zanim się do tego zdjęcia dobierzemy, dostajemy taką odpowiedź i to zdjęcie kryje się w tym tutaj URL. Czyli musimy strzelić w sumie dwa zapytania. Pierwsze po uzyskaniu tego URL, a potem po ten URL i stamtąd pobrać sobie te bajty, które reprezentują nasze zdjęcie, zakodować to, to znaczy zdekodować to i mieć to w postaci bitmapy, a następnie tą bitmapę wyświetlić. Więc teraz taką logikę sobie zaimplementujemy. Stwórzmy wewnątrz tego naszego głównego pakietu nową klasę, nazwijmy sobie to ktor Client. I teraz najważniejsza rzecz, czyli skonfigurujmy sobie Ktora. Zacznijmy od tego, że ten nasz link do naszego API tutaj umieścimy, aby był w jednym miejscu. Następnie zróbmy sobie odwołanie do naszego klucza API key równa się api.key. I teraz tak, tworzymy sobie val client. Tutaj dajemy HTTP client, podajemy silnik jako OK, OK, HTTP. Otwieramy wąsy i w tych wąsach instalujemy sobie pluginy. Dzięki temu ten nasz klient będzie mógł wykorzystywać potęgę tych naszych pluginów, które sobie wcześniej tam dorzuciliśmy. Czyli tak, dajemy sobie teraz słówko, a raczej funkcję, przepraszam, install i wpisujemy content negotiation. O, mamy to. I tutaj sobie konfigurujemy JSONa. Wpisujemy JSON, teraz JSON z dużej litery. Tutaj będziemy mieć konfigurację i mówimy tak, is lenient i is, jeszcze raz, is lenient równa się true, pretty print równa się true i ignore unknown keys równa się true. Czyli taki standardzik, jeżeli chodzi o tą konfigurację. To nam pozwoli serializować obiekty, które będą do nas przychodzić. Ok. Kolejna rzecz, którą sobie wcześniej tam dorzuciliśmy, jest logging, czyli wpisujemy install logging To jest chyba to, jeżeli się nie mylę. Otwieramy wąsy i konfigurujemy. Jak widać, jest to naprawdę super przyjemne, tak? Install, plugin, wąsy, konfiguracja. Install, plugin, wąsy, konfiguracja. Cudownie. Ok. Podajemy teraz logger, może być logger simple, tak? Czyli taki prosty logger. Tutaj nam brakuje zależności, Alt Enter. I teraz tak, uwaga, bo tych loggerów jest parę. Nas interesuje IO Ktor Client Plugins Logging. O. Następnie możemy podać na przykład level, czyli co chcielibyśmy widzieć w tych logach. Jak widzimy, możemy sobie logować same nagłówki, info, body albo wszystko. Logujmy wszystko. Dobra, to już mamy. Prosta implementacja, a raczej konfiguracja naszego klienta, obsługa JSONa, obsługa logowania. I teraz stwórzmy sobie najprostsze zapytanie, zapytanie get. Ogólnie te zapytania get, post, put, one są naprawdę, bym powiedział, identyczne, jeżeli chodzi o wykorzystanie. No jest funkcja, która się po prostu tak nazywa i tam podajemy URL i konfigurację. Więc tak, na sam początek stwórzmy sobie funkcję. Jeszcze nie zdradzam pewnego sekretu. Nazwijmy to get request apod, albo po prostu dajemy get apod, niech to będzie. I teraz tak, jeżeli spróbujemy to zrobić bezpośrednio, czyli wezwiemy sobie client.get i tu podamy URL jako NASA URL, potem musimy podać znak zapytania API, podkreślnik key równa się i tu nasz API key, to zobaczymy, że tu się świeci to na czerwono. Dlaczego? Ponieważ Ktor wykorzystuje pod spodem suspend fun, w sensie po prostu działa i mocno się opiera na coroutines, dlatego my nie możemy tego tak po prostu tego jakby użyć, tak? Nasza funkcja albo musi odpalić sobie tutaj coroutинkę, albo być funkcją suspend, więc stworzymy sobie z tego funkcję suspend. Ok, jak widać, takie proste zapytanie pozwoli nam wykonać request HTTP GET na ten wskazany URL. Gdybyśmy chcieli zrobić to taką troszeczkę okrężną metodą, to możemy zrobić to w ten sposób, że zamiast get to piszemy sobie request i dopiero tutaj wewnątrz tych wąsów to konfigurujemy, czyli metoda to będzie HTTP method get, a parametr to będzie API key i tutaj API key, tak? I w sumie to robi dokładnie to samo, co wcześniej napisałem, tylko w takiej bardziej rozszerzonej formie. Ale my wróćmy do tamtej formy najprostszej, czyli bezpośrednio funkcji get.
I teraz, żeby uzyskać stąd już naszą klasę, no bo widzimy, że to, co uzyskaliśmy, to jest klasa HTTP response, to możemy użyć coś takiego jak body i tutaj możemy traktować nasze body jako tekst, możemy jako channel, albo możemy powiedzieć, że chcemy to body rzutować na klasę APOD. I w ten oto sposób automatycznie nasz ten serializer spróbuje zrobić z tego, co przyjdzie, klasę APOD. Jeżeli się nie uda, no to poleci wyjątek, tak, wysypie się. Dlatego my możemy zrobić taką sztuczkę prostą i na potrzeby tego odcinka wykorzystamy sobie wbudowaną w Kotlina funkcję runCatching, czyli teraz tak, piszemy sobie tutaj równa się i tu dopisujemy runCatching. Ta magiczna wbudowana metoda robi bardzo prostą rzecz. Zwraca klasę, która ma dwa stany. W sumie mamy result success albo result failure. Jak widzimy, jeżeli się wszystko powiedzie, to zwracamy result success, a wewnątrz będziemy mieli tą naszą klasę. A jeżeli nie, czyli poleci jakikolwiek wyjątek, to my go złapiemy i dostaniemy klasę failure. I dzięki temu możemy rozróżnić, czy coś się wysypało, czy nie. Ogólnie różnie z tym bywa. My sobie tutaj to użyjemy dla prostoty, ale czy ktoś chce z tego korzystać na produkcji i tak dalej, no to należałoby się zastanowić, jakie są plusy i minusy. Więc możemy sobie to zapisać w ten sposób, no bo to ostatnie wyrażenie jest zwracane. Jeżeli komuś mało, to może dopisać sobie return, return, o, w ten sposób, żeby było bardziej wymownie, także ta wartość jest zwracana, a my zapiszemy to sobie krócej. OK. I w ten oto prosty sposób wykonaliśmy zapytanie get na wskazane URL i wyciągnęliśmy ciało tej odpowiedzi, jednocześnie rzutując sobie na naszą klasę APOD. Oczywiście to nie wszystko, teraz robimy sobie drugą część, bo chcemy mieć pozyskanie bitmapy, czyli dajmy get bitmap from URL, podajmy URL, odpalmy sobie funkcję runCatching, runCatching. Teraz tak, wykonujemy zapytanie. Następnie pobieramy sobie byte arraya, bo to, co przyjdzie, to już nie będzie string, tak? Więc robimy sobie HTTP response, body as a channel, to byte array. A teraz tworzymy bitmapę, czyli bitmap factory Decode byte array, byte array, podajemy offset 0, bo chcemy od początku brać wszystko, jak leci, a chcemy brać aż do końca, tak, czyli do byte size, tyle, ile w sumie tych bajtów przyszło. No i na sam koniec to zwracamy, czyli piszemy po prostu bitmap i w ten oto sposób mamy funkcję, która pobierze nam zdjęcie. No to sprawdźmy teraz na żywym organizmie, jak to działa. Przejdźmy do main activity. Tu mamy klasyczną templatkę. Utwórzmy sobie nasz silniczek. Ktor client. I teraz tak, to możemy sobie wyciągnąć na sekundkę i tworzymy tak. Composable main app. To przeklejamy. Tu wstrzykujemy naszego klienta. Potem tworzymy jeszcze jedną composable, na przykład NASA image, niech to się nazywa image. Tak, to tutaj wzywamy i przekazujemy w sumie też silniczek, czyli dajemy sobie client ktor, NASA image, client, client. No i teraz musimy wykonać w sumie dwa zapytania i nie chcemy robić tego w każdej rekompozycji, więc wypadałoby użyć launch effect, czyli tak, stwórzmy sobie najpierw jakiś pojemniczek na bitmapę. Wykorzystamy sobie remember, mutable state of, tutaj będziemy mieli bitmap, która może być nulem, może być w ten oto sposób najprościej. Implementuję, znaczy dodajemy importy, jeden import, dajemy sobie drugi import, domyślnie to będzie nulem. Można zrobić też pustą bitmapę, jak kto woli, w sumie to jakiś duży problem nie jest. A następnie po to, aby nie strzelać za każdym razem requesta, gdy nastąpi rekompozycja, to wzywamy sobie launch effect, tutaj w key 1 podajemy unit i w naszym bloku, który mamy tutaj, jest to suspend block, tak, czyli możemy wykorzystać nasze funkcje suspend, no to odpalamy sobie naszego klienta get apod i w sumie zróbmy to w taki zagnieżdżony sposób. Nigdy z tego nie korzystałem w odcinkach, więc pokażę, że to coś takiego też istnieje. Jest taka funkcja, która nazywa się fold i ona nam po prostu pozwala przekazać dwa callbacki, które wykonają się w zależności od tego, czy poleci z naszego result failure, czyli będziemy mieć result success. A więc jeżeli będziemy mieć failure, to w sumie, nie wiem, możemy tam coś wylogować, coś takiego. A jeżeli mamy success, to tutaj mamy apod i robimy jeszcze jedno zapytanie. No struktura, jak widać, takiego brzydkiego zagnieżdżenia, ale no lepiej się nie da. Nie no, żartuję. Da się, aczkolwiek szkoda marnować też czasu i mojego, i waszego, aby oglądać takie rzeczy, które nie wprost mówią o ktorze. Więc zróbmy sobie tutaj takie sprawdzenie. Wyciągnijmy sobie ten URL, równa się apod.url i jeśli URL jest różny od nula, W ten najprostszy sposób to możemy sobie zapisać, tak. To znowu robimy sobie folda. O to mi chodziło z tym takim brzydkim zagnieżdżeniem, ale no, warto pokazać różne możliwości i rozwiązania, które są wbudowane w Kotlina. To wtedy wyciągamy bitmapkę, czyli dajemy sobie bitmap równa się it i przypisujemy. To sprawi, że nastąpi rekompozycja, więc wypadałoby dorobić jeszcze zdjęcie, czyli już to paskudztwo możemy schować. A tutaj zróbmy sobie kolumnę, najprostszą rzecz, image z bitmapą i teraz w sumie musimy zrobić dwie rzeczy. Jeśli bitmap jest różny od nula, to wtedy bitmap as image bitmap. Tutaj oczywiście musimy, nie ma smartcasta, więc zaufajmy na słowo i wpiszmy to oto w ten sposób, tak? Czyli tutaj nam się to odpali, wykona nam się zapytanie. Jeżeli ono się zwróci, przypiszemy tą bitmapę w tym miejscu, a następnie to spowoduje rekompozycję i to powinno wtedy nam wygenerować już widoczne zdjęcie. Dobra, to mamy, to mamy, to mamy, to mamy odpalone, tu nie mamy main app odpalone, więc przekazujemy nasz silniczek. No i co? Testujemy. Tada! Proszę bardzo, oto piękne zdjęcie czegoś. Niestety nie mam pojęcia, co to jest, ale jako że wcześniej dodaliśmy sobie logowanie, to możemy podejrzeć, jaka tam odpowiedź przyszła. Odpalmy sobie logcata i tutaj mamy response po zdjęcie, a więc wyżej będzie response, który do nas przyszedł. I tu mamy informację, że tytuł to A View Towards M106. No i teraz chyba najważniejsze pytanie do Ciebie. Jak czujesz, jeżeli już kiedyś miałeś styczność z Retrofitem, to jak oceniasz Ktora? Czy jest intuicyjny, czy może nie jest intuicyjny? Czy coś byś w nim zmienił? Bo to oczywiście jest taki bardzo prosty przykład, jak z niego korzystać, tak? Ale już tutaj widzimy, przynajmniej według mnie, jego zalety, czyli jest mały, jest bardzo elastyczny. No, wydaje mi się, że konfiguracja nie jest trudna, na pewno jest intuicyjna. Mnóstwo modułów, które możemy sami sobie konfigurować, składać tego Ktora po swojemu, więc to na pewno na plus w takich większych projektach, gdzie chcemy mieć o wiele większą kontrolę nad tym, co jest dodawane, z czego korzystamy, z czego nie korzystamy. W takich zwykłych aplikacjach, gdzie nie mamy jakichś super restrykcyjnych wymagań, no to tak naprawdę, jak już wspominałem na początku, czy wybierzemy Ktora, czy wybierzemy Retrofita, bardzo często nie ma znaczenia. No chyba że robimy to w Kotlin Multiplatform, no to wtedy wypadałoby pójść w stronę Ktora, no bo jednak możemy ten networking wyciągnąć do części wspólnej.
A w następnym odcinku, do którego już Cię teraz serdecznie zapraszam, będzie temat troszkę bardziej skomplikowany, temat WebSocketów. Jeżeli Cię interesuje, to zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, jeżeli tego jeszcze nie robisz. No i co? Do zobaczenia!